pięćdziesiąt dziewięć procent Polaków nie jest do końca zadowolonych ze swojego życia seksualnego. Tak być nie powinno. Czy nie macie wrażenia, że większość z nas ma blokadę, by o seksualności, a tym bardziej o potrzebach intymnych mówić otwarcie, a może nie wypada, a już na pewno nie wprost? I nie chodzi o publiczny dialog czy monolog, ekshibicjonizm na Facebooku czy Instagramie, tylko o komunikację w związku między dwoma najbliższymi sobie osobami. Z większością z nas nikt jasno i otwarcie nie rozmawiał o rozwoju seksualnym, o naszych narządach, potrzebach, o naszym libido. Komunikacja w związku, rozmowa między dwoma najbliższymi osobami o tym, co lubimy, a co nie, okazuje się bardzo trudna, pomimo tego, że jesteśmy bombardowani takimi treściami codziennie. Intymne rozmowy w naszym związku to nasza wspólna odpowiedzialność. Pamiętajmy, nie wystarczy coś powiedzieć jeden raz. Cały czas się zmieniamy, a więc należy rozmawiać pomimo ograniczających nas obaw, schematów czy stereotypów. Zacznijcie od metody małych kroków i pamiętajcie, żeby w wasze rozmowy wpleść, co w sobie lubicie, jakiś komplement, co było fajnego w trakcie waszego ostatniego seksu. Z czasem łatwiej będzie wam przejść do tego, aby swobodnie rozmawiać o tym, na co macie ochotę, a na co nie. Nasze życie będzie dużo łatwiejsze bez niedopowiedzeń królujących w naszych związkach i relacjach. Nauczmy się mówić o swoich potrzebach i doznaniach. To na początku może być bardzo trudne i stresujące, ale trudne nie znaczy niemożliwe. Powiesz to?
Nikt mnie nie uczył używania takiego słownictwa. To jest lekko wstydliwe.
Tak właśnie. Okazuje się, że brakuje nam fundamentu, brak nam słownictwa określeń. Język okazuje się albo infantylny, albo wulgarny. Już same określenia narządów intymnych stanowią problem, a więc może powinniśmy zająć się barierami językowymi.
A ty? Potrafisz powiedzieć bez krępacji yy, srom, cipka, pochwa, łechtaczka, jądra, penis, seks oralny, waginalny? No spróbuj.
A może brzmi to dla Ciebie zbyt medycznie, naukowo? To spróbuj takich określeń jak siusiak, tyłeczek.
Brzmi infantylnie? To może kwiat lotosu, różyczka, pierożek, pan generał lub boss. Przecież jesteś dorosły, dorosła, możesz wybierać. Zadecyduj, co chcesz.
W przypadku mężczyzn mamy po prostu penisa. Moim zdaniem penis brzmi neutralnie. Nie jest ani infantylny, ani wulgarny, nie brzmi też bardzo medycznie. Wydaje mi się, że dziś już niewiele dorosłych osób rumieni się, słysząc słowo penis. Jeśli zaś chodzi o kobiety, to coraz popularniejsze są określenia takie jak wagina, wulwa i joni.
W gabinecie na sesjach często proponuje się parom, aby stworzyły swój własny słownik i kod indywidualnych określeń na intymne części ciała oraz seksualne aktywności.
Aby wprowadziły symbole lub gesty czytelne tylko dla nich. Warto zastanowić się, czy może źródłem trudności w mówieniu o swoich potrzebach i pragnieniach nie jest lęk przed reakcją naszego partnera czy partnerki. Warto zacząć od przeanalizowania, czego dokładnie się boimy. Oceny, odrzucenia, a może przekonania wyniesionego z domu rodzinnego, co wypada, a co nie. Co ogranicza twoją swobodę seksualną i ekspresję. To pytania, na które należy sobie odpowiedzieć. Pamiętajmy, nie wszystkie propozycje partnera czy partnerki musimy akceptować, bo każdy z nas ma prawo czegoś chcieć albo nie. I to nie to powinna być nasza jasna granica, bardzo potrzebna w dobrym związku. Nie nadinterpretujmy go, a jeśli powoduje ono nasze złe konotacje emocjonalne, koniecznie porozmawiajmy i dopytajmy. Oba słowa, i tak, i nie, są dobre, potrzebne i pozytywne w relacji seksualnej.
Ciekawa rzecz dzieje się z cipką, bo to wulgaryzm, przynajmniej tak było do niedawna. Wydaje mi się, że na naszych oczach w przypadku tego słowa mamy do czynienia z procesem dewulgaryzacji, czyli to słowo przestaje być odczuwane przez jakąś część użytkowników języka polskiego, moim zdaniem sporą, jako wulgarne.
Zawsze możecie odmówić, ale róbcie to z szacunkiem.
Odmowa nie zawsze musi być wyrażona słowami. Jeżeli partnerka czy partner dwa, trzy razy odsunie rękę z danego miejsca, to powinien to być dla nas sygnał, że w tym momencie ten dotyk lub sposób nie odpowiada drugiej stronie. Można również zastosować skalę przyjemności niczym stopnie w szkole, gdzie jeśli coś jest bardzo przyjemne, mówimy sześć, jeśli nieprzyjemne jeden, albo umawiamy się, że pewne słowa, jak na przykład motyl czy czerwony, oznacza po prostu stop. Jeśli będziemy naruszać swoje granice, nie komunikując tego, to przyjemność zamieni się w niechęć, a nawet wstręt.
Czerwony to nasze hasło, oznacza po prostu stop. A wy macie jakieś?
Seksualność jest bardzo trudnym tematem, gdyż w toku naszego wychowania były nam wpajane przekonania i postawy mówiące, że seks to jest coś, co należy kojarzyć z poczuciem wstydu, winy albo z czymś zarezerwowanym wyłącznie do prokreacji. Że dojrzali ludzie kochają się, uprawiają seks, ale o nim nie rozmawiają. Te przekonania należy zmienić, co nie oznacza, że każdemu z nas przyjdzie to tak samo łatwo. Spróbujmy przełamywać stereotypy i własne obawy. Przecież seksualność to bardzo ważna część naszego życia i nie należy jej marginalizować. Seks jest elementem, który łączy ludzi, scala związek i daje miłość. Zdrowie seksualne jest elementem łączącym nasze zdrowie emocjonalne, fizyczne, intelektualne, biologiczne. Zatem jak najbardziej należy o nie dbać, mówić o nim i jak najwięcej się dowiadywać. Obserwować zmiany, które w nas zachodzą. Znać potrzeby swoje i naszego partnera czy partnerki. Respektować zmiany, które zachodzą w czasie cyklu miesięcznego u kobiety, w czasie ciąży czy po.
Inaczej odczuwamy i mamy inny poziom wiedzy, doświadczeń i hormonów, jak mamy dwadzieścia lat, inny jak czterdzieści czy sześćdziesiąt. Nie ma lepszego i gorszego czasu. Jest inny czas, inne doznania. To, do czego was bardzo zachęcam, to przestańmy wartościować.
Kulturowo wmawia nam się, że cierpienie uszlachetnia, a doświadczanie przyjemności jest grzechem.
Uczy się nas, że jeżeli jesteśmy zbyt szczęśliwi lub nam za dobrze, to powinniśmy oczekiwać, że na pewno wydarzy się coś złego.
Nasze przekonania stwarzają rzeczywistość i właśnie tak się dzieje. Tak zwana samospełniająca się przepowiednia. A przecież poszukiwanie radości i przyjemności leży w ludzkiej naturze i powinniśmy to w sobie rozwijać i pielęgnować.
A brak pewności siebie i deficyt pozytywnych wzorców seksualnych?
To mieszanka wybuchowa. Zbyt często wydaje się nam, że nie zasługujemy na przyjemność i w konsekwencji nie domagamy się żadnych zmian. Ani tych w łóżku, ani tych w naszej relacji. Właśnie dlatego trzeba rozmawiać. Seks jest nieodłącznym elementem życia każdego z nas. A więc rozmawiajcie, oglądajcie i uczcie się siebie wzajemnie. Stwórzcie swój własny seksualny świat, swój prywatny słownik i przede wszystkim czerpcie z tego radość i przyjemność.